Witaj, witaj. Dziś opowiem Ci o zjawisku pogodowym w Kanadzie i w ogóle w północnej części naszej planety, które widziałam po raz pierwszy niedawno dopiero, chociaż mieszkam 20 parę lat w Kanadzie. Jest to zjawisko chyba o wiele trudniejsze do sfotografowania niż aurora, niż Northern Lights. Więc to zjawisko nazywa się pył diamentowy. Mam tu zdjęcie z tyłu, no ono jest bardzo niedoskonałe, ale w jakiś sposób daje wyobrażenie o tym, co to jest. Pył diamentowy, po angielsku diamond dust, jest to przepiękne zjawisko, które się pojawia w ciągu dnia, często rano, kiedy jest bardzo zimno i to wygląda trochę nawet jak jakiś tajemniczy portal, jak tu widać za mną, słup światła, słup kryształków lodu, które wyglądają rzeczywiście jak pył diamentowy. Na tym zdjęciu widać światło, ale nie widać tych kolorów tęczy, które pojawiają się, kiedy te kryształki się obracają. Kiedy ja zobaczyłam to po raz pierwszy, myślałam, że to po prostu wiatr zdmuchuje sypki śnieg, na przykład z dachu domu albo z drzew, i one tak kręcą się i widać je w ten sposób. Ale kiedy szukałam informacji na temat tego zjawiska, to jest to bardziej para wodna, która krystalizuje i w powietrzu zamiast pary wilgotne kropelki powietrza zamieniają się w kryształki lodu, które obracają się na wietrze i powodują to niezwykłe zjawisko tęczowe, kiedy to słońce odbija się w kryształkach lodu i są takie reflekty tęczowego światła w różnych kolorach zmieniających się. Jest to bardzo trudne do sfotografowania, ale tak jak aurora jest dość trudna, trzeba mieć dobry aparat. Jak mnie się nie udało nigdy sfotografować aurory dobrze, ale jeśli chodzi o ten pył diamentowy, to nawet kiedy oglądam profesjonalne zdjęcia z takiego powiedzmy z takiej firmy jak National Geographic, gdzie ludzie mają aparaty, fotografowie mają aparaty, które kosztują 20 tysięcy dolarów, nie 2000 dolarów jak mój, to nawet tam nie widać było takiego piękna, jakie można zobaczyć na żywo. Także spójrzmy sobie, jak to może wyglądać. I muszę powiedzieć, że nie oddaję całego piękna tego zjawiska. Także mogę powiedzieć, że tutaj moja prowincja Alberta jest i w ogóle Kanada jest bardzo pięknym, słonecznym miejscem w zimie. I chociaż ludzie mieszkający w Kalifornii, którzy nazywają Kalifornię słonecznym miejscem, kiedy słonecznym stanem, Sunshine State, to oni w zimie mają głównie chmury i cały czas deszcz. Podobnie w takiej najcieplejszej prowincji Kanady, jak Kolumbia Brytyjska, gdzie jest najcieplej, gdzie w zasadzie zimą nie ma dużo śniegu, to zimą jest dużo deszczu i ciągłe chmury. A w Albercie, gdzie ja mieszkam, Edmonton, w mieście Edmonton, a jeszcze bardziej chyba w Calgary, a jeszcze bardziej słyszałam, że w Lethbridge, który jest bardziej na południu i bliżej gór, w takich wyżej położonych miejscach jest bardzo dużo słońca przez cały rok, również zimą. I właśnie to światło słoneczne jest potrzebne, aby zobaczyć ten niezwykły fenomen, to niezwykłe zjawisko, jak deszcz, jak ten pył diamentowy. Dzięki za wysłuchanie. Ja cieszę się zimą i pięknem, a dzisiaj był bardzo piękny, słoneczny, różowy wschód słońca. Do usłyszenia. Pa.